Warbling of a meadowlark, moonlight in Vermont. A break. I can't figure out what love's all about, oh, where I fit into your scheme. Am I wasting time? Please tell me, 'cause I'm down to my last dream. Won't you please be fair? Love me or let me go. Don't you know I care? Oh, don't you care to know?
Blue skies smiling at me, nothing but blue skies do I see. Bluebird singing a song, nothing but bluebird all day long. Never saw the sun shining so bright, never saw bring going so right. Not in a days are hurrying by when you're in love, my.
Pack up all my care and woe, here I go singing low. Bye, bye, blackbird. Where somebody waits for me, sugar sweet, so is he. Bye, bye, blackbird. No one here can love and understand me. Oh, what hard luck stories they all hand Me. Make my bed, light the light. I'll arrive late tonight. Blackbird, bye. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. Happy together and happy together and wanna be fine. Days may be cloudy or sunny. We're in or we're out of the money.
This is the moment, and this is the time. Maybe there's danger, but that might be fine. On this fair night, we could whisper in the shadows till dawn.
1, 2, 3. Wish I knew why I'm so in love with you. No one else in this world will do. Darling, please save your love for me. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy za brawa. Drodzy Państwo, grała dla Państwa Orkiestra Symfoniczna Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imieniem Bronisława Rutkowskiego w Krakowie pod dyrekcją Tadeusza Płatka. Mam nadzieję, że jeszcze coś dla nas zagrają. Drodzy Państwo, dzisiejszy koncert zorganizowaliśmy w ramach Dni Otwartych. To właśnie dzięki funduszom unijnym nasza szkoła muzyczna, którą tutaj widać nieopodal, została w ostatnich latach pięknie rozbudowana, fantastycznie wyposażona. Mamy wiele nowoczesnych sal dydaktycznych, piękną salę koncertową, do której zapraszam. Od przeszło 2 lat uczymy się, gramy w fantastycznych, wymarzonych warunkach, cieszymy się muzyką, a dzisiaj, drodzy Państwo, tą muzyką chcemy się podzielić właśnie z Państwem. Koncert trwa dalej, Dni Otwarte Funduszy Europejskich w Małopolsce również trwają nadal. Drodzy Państwo, drugą część naszego koncertu rozpoczął Big Band szkolny. Cały czas grają dla Państwa uczniowie Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imieniem Bronisława Rutkowskiego w Krakowie. Koncertujemy w ramach Dni Otwartych Funduszy Unijnych w Małopolsce. Big Band szkolny prowadzi pan Mateusz Pitala.